Myślę, że zawody wypadły bardzo fajnie i chyba nawet powyżej moich oczekiwań. Chociaż jak dzisiaj skończyłem 500 metrów, to nie byłem do końca zadowolony, bo wiedziałem, że zrobiłem wiele błędów. Ale gdy zobaczyłem, że jakby rywale jeżdżą troszeczkę wolniej, to jednak byłem zadowolony z czasu końcowego, że mimo warunków, jakie dzisiaj panowały, udało się załapać na to drugie miejsce. A akurat 1000 nigdy nie był moją jakąś mocną stroną. Czasami się udało po prostu gdzieś z przygotowania pojechać troszeczkę lepiej. Dzisiaj, znaczy ostatnie dwa, czyli wczoraj i dzisiaj tysiące też nie jestem z nich jakoś bardzo smutny, bo jak na moje dotychczasowe przygody z tym dystansem, to można powiedzieć, że przejechałem je bardzo, bardzo dobrze i zadowalająco. Jeżeli chodzi o 500, no to jest dobrze, ale jeszcze mamy troszeczkę do poprawy. Jesteśmy tutaj dopiero tydzień, na lodzie byliśmy raptem 4 dni. Lód jest troszeczkę inny i warunki są troszeczkę inne niż u nas w Polsce. No ale myślę, że mamy jeszcze miesiąc do Mistrzostw Świata i będziemy tutaj na miejscu i na pewno przygotujemy się do tego jak w najlepszym stopniu.